Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cydi, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Rayman Origins. Zagramy sobie dzisiaj rozdział Humorzaste chmury. I odczuwam, że to będzie taki bardzo, nie wiem, powiedzmy mechaniczny poziom, coś w tym stylu. Rozdział się nazywa Na skrzydłach burzy, więc co, będziemy latać na chmurach burzowych? What? Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, zaczynamy. Siema.
Ankte uje orfe eving se eine istarse, afe orense ute ait
Dużo widoków. Dzięki za uratowanie. Obawiam się, że władca każdej krainy został opanowany przez koszmar. O tak. Potrzebujemy ich magii, żeby otworzyć drzwi śniącego. Odszukaj ich. Okej. Czyli to by było na tyle w tym odcinku. Popatrzyliśmy na cycki i koniec odcinka, bo rozdział się skończył. Nie no, nie skończył się. Pojawiły się cztery nowe rozdziały, które będziemy sobie teraz przechodzić. Jesteśmy mniej więcej w połowie, gdzie zostały te cztery rozdziały, potem jeden rozdział finałowy, drugi rozdział finałowy i trzeci rozdział bonusowy. Tak mi się wydaje, nie wiem, na pewno zostało jakieś pięć sześć odcinków. No, to zaczynamy rozdział Świątynię Łaskotek. I zejdź nam, zejdź mi z drogi. To będą światy, które już znamy, aczkolwiek z nowymi feature'ami dodatkowo, wiecie, będziemy mieli wszystkie moce, a pojedynczo mieliśmy tu tylko niektóre moce. No i gramy dalej speedrunowo i poziom trudności, jak możecie chyba zauważyć, troszkę wzrasta. Troszkę bardzo. I zaraz będę musiał sobie troszkę ściszyć słuchawki. Okej, myślę, że tak będzie w miarę spoko. O, życie, życie. E, tak, co do jeszcze levelów z, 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 z. O, jak mówiłem, pojawiają się w starych światach nowe rzeczy. No bo wcześniej nie mieliśmy umiejętności pływania, teraz już takową mamy. I co troch, trochę e, taka, powiedzmy, wada gry, znaczy no coś, czego mi lekko brakuje, że w pierwszych poziomach nie ma... A wiecie, w pierwszych światach, na przykład w pierwszym świecie tym, tylko że... E, no, poprzednio, gdy w tym świecie byliśmy, nie ma poukrywanych takich sekretów jak... E, nie wiem, do czegoś musimy podlecieć, gdzieś użyć wody czy coś, tylko... E, tak często było, taki backtracking często był w różnych grach i nie wiem, czemu twórcy czegoś takiego nie, nie zastosowali tutaj. Troszkę mnie to dziwi, szczerze mówiąc. Ale skoro postanowili, że tak nie będą robić, to trzeba ich zrozumieć, bo no, ich sprawa. Ich sprawa... Nie, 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 nie. Naprawdę żyję? Wow, i życie. Ogólnie spamią nam życiami, co jest bardzo miłe z ich strony.
E, powiększył się poziom trudności, ale życia mamy ciągle całkiem sporo, więc no to jest bardzo przyjazne ze strony twórców, no powiedzmy, że przyjazne. Naprawdę. Nie grałem dawno w Rayman Origins. Ogólnie teraz e, YouTube ma problemy, YouTube się psuje i tak dalej i o, odechciało mi się trochę nagrywać. Jeszcze wrzucę o tym filmik oddzielny, konkretny, może informacyjny, jak nie to nie. Ale jeszcze tej serii nie wrzuciłem żadnego odcinka, bo gdy chciałem wrzucić pierwszy odcinek Rayman Origins, to się YouTube zepsuł. Kochany nasz YouTube'ek. No. I dlatego może mi się lepiej to teraz skomentuje i nagrywa, bo dawno nie nagrywałem nic. Znaczy dzisiaj nagrywałem pewną grę, która... Znaczy... Miałem takich kilka prób nagrywania, tylko okazało się, że gry, które chciałem nagrać... <laughs> Okazało się, że gry, które chciałem nagrać, były maksymalnie beznadziejne. Na przykład Day One, który miał być takim The Last of Us połączonym z The Walking Dead, wyszedł totalnym chłamem, którym jest więcej bugów niż samej gry. Alien... Hmm, taki Alien Rage był strasznie fajny, czekaj, w górę i w dół. Dobra, kolejny rozdział, kolejna plansza. Alien Rage był całkiem fajny, aczkolwiek e, nie, nie nadawał się raczej do nagrywania. O, życie od razu, od razu... Ej. Wow, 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 wow. No to fail. E, co tam jeszcze było? Było tych gier troszkę. E, Scribblenauts nowi, znaczy są akurat genialni, ale a w sumie z nich seria będzie, więc nie wiem, po co poruszam ten temat. E, bo seria będzie, ale kiedyś daleko w przyszłości. E, mogę tu stać? No, jak mam to zrobić? Hmm. Fail mały. Huh. Jak to ogarnąć? Muszę wskoczyć na to i pewnie odczekać do jakiegoś momentu. Aha, tam na górze są te, te bańki jakby. O te coś. O, dobra, i po problemie. Nie wiem, czemu się tak z tym męczyłem. Zamiast trochę pomyśleć. Wow, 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 wow. No naprawdę, życia tu nam dają masakrycznie dużo. Trochę dziwne. I ogólnie w tych czterech rozdziałach będą fajni bossowie, z tego co mi się kojarzy. Mm. Ten rozdział to bym ro- był rozdział, w którym skończyłem swoją poprzednią przygodę z nagrywaniem Raymana. Kilka latek temu. Zebrać życie mogłeś, głupi Tinsin. A tam jest pewnie znowu secret, więc... O, larwa. Ej, fajne. Dobra, w tym rozdziale chyba właśnie mnie jeszcze nie było, gdy poprzednim razem nagrywałem Raymana.
No i teraz gram troszkę bardzo na ślepo. Czy mogę wskoczyć do wody? Mogę, tylko są, e, są te macki głupie. Znaczy głupie, fajne, ale, ale chcą nas zabić. Sie, sie, siema. Ciekawi mnie też, jak te rozdziały są długie i tak dalej, bo naprawdę tutaj moja przygoda z Raymanem Origins się skończyła. Nie oglądałem też żadnych let's play z dalszych momentów gry. Bo w sumie let's play z Raymana Origins było w ciul, naprawdę. Było w ciul i to całkiem dobrych. Ale ich nie oglądałem, bo no wow. W ogóle, w ogóle te bańki, które nas wyrzucają, strasznie fajny, ciekawy element. O, tam kolejny secret był. No secretów tu jest dużo. I padłem. No, to szkoda. I ten, e, też taka <laughs> informacja, znaczy chcę się wygadać, mimo że i tak powiem to jeszcze w jakimś vlogu informacyjnym, ale w związku z tym, że YouTube się chrzanił, to wiadomo, Google coś tam się bawią, wprowadzają zmiany, z których większość jest maksymalnie beznadziejna, jak nowe komentarze, nowy system komentarzy, który będzie pokazywał, znaczy w planach jest, że będzie pokazywał komentarze, które mają tylko dużo łapek i są pisane przez dużych youtuberów. No, kto to wymyślił, naprawdę. Komentarze są po to, żeby ludzie mogli komentować, a nie jakiś taki, wiecie, o, jak to określić, o. Hmm, chcę znaleźć jakieś takie mądre porównanie. Mam coś na końcu języka, czy końcu tam e, mózgu, powiedzmy, ale nie do końca wiem, o co chodzi. Hmm. Jak jest, powiedz, nie, w czym ludzie mają wolny dostęp, do czego ludzie mają dostęp? Nawet takie, o, dobra, w szkole miałem o wyborach jakąś, jakiś temat na wosie. To jak są wybory takie do, e, do ten, do, no na prezydenta czy na kogoś tam, e, to nie ma tak, że e, jak, nie wiem, taka, taka, taka jakaś, ktoś znany, ja tak mam wywalone takich aktorów i piosenkarzy. Ha, nie wiem, jakiś tam powiedzmy znany aktor e, postanowi zagłosować na prezydenta, dostanie, będzie jego głos uznany za sto głosów, a jakiś taki Kowalski za jeden głos. No to tak nie jest, a YouTube chce wprowadzić taką rzecz na komentarzach i to jest bez sensu, tak troszkę bardzo. I latamy, dobra. Jeszcze chyba nie, nie było um, leveli z lataniem, grając Tinsinem. Znaczy nie kojarzy mi się. I na tym levelu chyba będę ten, starał się zbierać te lumy, bo i tak one nie będą trwały zbyt długo, mimo że będziemy zbierać to wszystko. Znaczy, zbieranie rzeczy nie przedłuży tych levelów po prostu. Więc czemu by tego nie ro ro <clears throat> robić? Auć, moje gardło. Ej, o dobra, taka jakby czasówka, znaczy jakby czasówka, no powiedzmy. Jak na razie trochę lamię w tym levelu, trochę bardzo.
Okej, chyba gdzieś tu zginąłem, bo tak wiecie, wycinam to czasami, gdy ginę. Żebyście nie oglądali pięćdziesięciu minut faili. Tak. Teraz planuję nie zginąć. Teraz planuję nie zginąć. Nie zginąć. Wiecie, na padzie nie da się... Znaczy, dobra, na padzie się da bardziej sterować lepiej, konkretniej niż na klawiaturze mi się wydaje. No ale mówię to jako wielki pecetowiec i... No, nie jestem przyzwyczajony do pada za bardzo. Chociaż już powoli zaczynam się przyzwyczajać. Okej, żyję, żyję, mam życie, dobra. I to już będzie koniec? Tak. Znaczy koniec albo walka z bossem, tego nie wiem. O. A, to lumy, <laughs> myślałem, że to przeciwnicy. Tak, tak, tak było widać, jakby to były mroklumy, a nie lumy. A, to nas wrzuca w górę, a tam są kolce? Tak, dokładnie, tam były kolce. Wow, to spada. No cóż, gra nie przestaje zaskakiwać. Tutaj e, gram na ślepo, więc może to też jest powód, dla którego lepiej mi się to nagrywa, bo nie komentuję drugi raz tego samego, co to były przeciwnicy, naprawdę? I właśnie może gdy nagrywam to na ślepo, a nie, a nie, znaczy w sensie tak, że nie nagrywam tego po raz drugi, tego samego, to łatwiej mi się to komentuje i lepiej, więc nie mogę się doczekać już tego. A Raymana Legends, na którego w sumie muszę wydać siedemdziesiąt złotych, których nie mam. Mm. Muszę wyżebrać gdzieś. Eh. No, w sumie jeszcze nie było też przelatywania, tak oddalania się w levelach takich, tego typu. Więc też mamy... Co mnie uderzyło? Ej, serio. Stop. Okej, udało się. W ostatniej chwili, ale zawsze jednak... O, koniec. I zapewne teraz czeka nas jeszcze level z bossem. A może nie. O, wspinaczka. O, nie wydaje mi się to ostatnim poziomem, ale zobaczymy. Znaczy tam widziałem na drodze jakby kolejne coś jeszcze. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, będziemy spadać? What? Hello? Ej, coś nas goni? Nie. Miałem takie wrażenie, że kontroler, kontroler się mnie nie słucha. Dobra, co tu się dzieje? Czy mogę... Czy jest chwila spokoju, gdzie mogę gadać o głupotach? Wydaje mi się, że tak, ale to tylko złudzenie. Dobra, przecież po co ja chcę to zbierać, skoro mam na to i tak, tak bardzo wywalone? Jak mam to zrobić? Aha, po prostu szybko. Tu jest moneta, nie chcę monety, spadaj. Chociaż zawsze trochę łatwiej, bo potem może się okazać, że nie przejdę dalej, bo w grze jest taki motyw, że...
E, no, jeśli będziemy, nie będziemy zbierać tych elektronów, e, co ja robię poza nagraniami, maksuję te wszystkie poziomy. Może nie do końca maksuję, bo nie robię misji czasowych, które są wciul trudne. Masakrycznie trudne. Ej, nie mam tu iść? Aha, mam tu iść, okej. Ale to ogólnie właśnie zbieram te wszystkie elektrony, a jakbym ich nie zbierał, to bym po prostu przed każdym e, światem, a do każdego świata jest taka minimalna liczba elektronów, które musimy posiadać. I gdybym ich nie posiadał, to po prostu nie mógłbym grać, co ja mam tu zrobić. Czy ja zrobiłem double jumpa na wodzie? Tak to troszkę wyglądało. W ogóle fajne są te pokrętła, takie pomysłowe, oryginalne i ciekawe. W ogóle Rayman. Tu wszystko jest pomysłowe. W każdej części. No. I w ogóle w tym świecie gra muzyka, w której ludzie są fanami Roya. Znaczy ludzie. Te Raymanowe stworki są fanami Roya. I tak krzyczą Royo, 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 Royo. Jacyś fanboye się znaleźli. O, myślałem, że mnie zeżrą te piraniolumy. Mrok. Pira... Nie. Okej, okej, okej. No słuchajcie. No, czy oni nie krzyczą, nie krzyczą Royo, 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 Royo? Tak to brzmi, tak bardzo. Tak to bardzo brzmi. Dobra, i koniec. Znaczy, tego pomieszczenia. Rozdziału raczej nie, chociaż nie zdziwiłbym się. Nie, jeszcze, jeszcze to nie jest koniec. I też mam takie złudzenie, że w tym rozdziale nie trzeba tylko trzystu lumów, a więcej na medal. Znaczy nie na medal, tylko na dwa elektruny. Chyba że tu już będzie koniec. Aha, jest koniec. Czemu ja nie używam feature'ów z tego, co zdobyłem? Przecież mogę na przykład zrobić to. Naprawdę jestem głupi. Znaczy, nie ogarniam czasami wszystkiego. I co, finał? Jeszcze nie, naprawdę te rozdziały są długie. Jaka masakra, ej. Rozdziały trwają po pięćdziesiąt minut. Znaczy, hmm, nie wiem, długo. Gdybym ich nie speedrunował, tylko maksował, to odcinki musiałyby mieć jakieś dwie godziny. Znaczy, tak mi się wydaje, że ktoś tam nagrywał takie e, dwugodzinne filmy z Raymana, ale nie polski ktoś. W Polsce jest mało youtuberów, którzy robią a, bardzo długie odcinki. Znaczy, ktoś tak robi poza Witchavenem. W sumie nie kojarzę nikogo takiego. Znaczy, mm, są ludzie, którzy przesyłają streamy na YouTube. Ale to się nie liczy raczej.
I ten. Jesteśmy w jakimś lesie. I mimo, że tak naprawdę myślałem, że e, to będzie troszkę taki backtracking, chociaż może nie backtracking, ale wykorzystywanie tego, co już było w grze. No bo to jest świat, w którym już byliśmy, aczkolwiek jest on całkiem inny, tyle nowych rzeczy doszło, odkąd poprzednim razem byliśmy w tym świecie, że to jest no niesamowite wręcz, jak twórcy się starają. To jest takie G T A dla platformówek. Taki poziom wykonania. Trochę. Jeśli tak można stwierdzić. Wydaje mi się, że niekoniecznie jest to dobre stwierdzenie. Jakie fajne. Jump, jump i teraz jump. O, secret. Tak na mega randomie tam wleciałem, ale udało się. Znaczy udało się. Secret mi nie jest potrzebny. Co ja mam tu zrobić? Aha, tam wlecieć. Nie, nie. Dobra, żyję, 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 żyję. No. Okej, okej. I teraz mam wrócić? W ogóle teraz zobaczyłem, jak tak, a znaczy upewniłem się, jak działają, jak działa to zmniejszanie się, że musi być taki lejek jakby utworzony z drogi, a nie wystarczy coś mniejszego, żeby się zmniejszyć. No, ciekawe. Znaczy logiczne, znaczy logiczne. Ani trochę nie jest zmienianie materii swojej, z wielkiej na małą, ale... Jak to określić? Wydaje się bardziej logiczne, o, to jest idealne stwierdzenie. Powrót do rozdroży marzeń i liczę, że to już będzie walka z bossem. Ciągle płynie, ukończyliśmy i przed nami, przed nami nasza kochana wróżka. Biedna mała stokrotka. No, widzieliśmy już tam bossa naszego. Znaczy bossa, to jest jakiś tam nasz władca czy coś tych krain, nasz przyjaciel, który, który został opanowany przez mroklumy. O, to właśnie on. I z tego, co mi się kojarzy, te walki mogą być trudne. Znaczy kojarzę, już była jedna walka z bossem w tej serii. I nie była zbyt prosta. Jak na razie to jest tylko bieg w górę, więc o, nie wydaje się to zbyt trudne. No siema. Tak wrzeszczał, jakby chciał się przywitać po ich niemu języku. W ogóle ginę. Znaczy, mm, idzie gorzej trochę. Teraz mi. No, wskocz mocno i no... A, dobra, te fiolki z takim niebieskim czymś to są przecież oni. Wróżko... Gluty.
Fajny design ma ten boss, taka e, zmutowana rosiczka, która nie je much, tylko Raymany. Mam tam wskoczyć czy iść dołem? Dobra, dołem też się da, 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 da. Okej, okej. I co teraz? Podobna rosiczka była chyba w tym, e, w fajnej takiej jednej grze. Druga faza walki? Tak się domyślam. Podobna rosiczka, taka wielka, była w Tungusce. Znaczy nie, nie w Tungusce. Jak to była gra? Hmm. O. Cutscenka? Okej, okej, okej. I jak się z tobą walczy, Róziu? Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Spuść się i okej, dobra. Wydaje mi się, że nie będzie to zbyt trudne. Przynajmniej się tak na razie nie zapowiada. Okej, umiesz chodzić po suficie, to jest... Nie. Hmm. Dobra, teraz postaram się unikać tych jej e, spam ataków kolcami lepiej niż poprzednim razem. Znaczy nie wydaje się to być zbytnio trudne. A, już? Dobra. I teraz znowu uderzamy w to różowe coś. No przy okazji ona mnie też trafiła. Ona, ono, nie wiem. W ogóle jak to wyglądało? Wielkie różowe balonowate coś na jej tylnej części ciała. No nieważne. I co teraz? Skoczysz jeszcze? Okej. O, tu, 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 tu. I to już będzie koniec? Tak. Albo nie. Ale my, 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 myślę, że tak. No. Panie bulwogłowy, or coś tam. A, tak naprawdę to był <laughs> mały kwiatek. Nie no, ironia pełną gębą. Znaczy, ironia? No, powiedzmy. Dobra, pierwszy... Pierwsza koleżanka uratowana, pani Ruzia, czy coś. I w kolejnym odcinku odwiedzimy ględzące groty, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. I cześć!